Kiedy gracie w postapo multi. W ryj!
Wszyscy postapo.
Jak on z karabinu na dwa strzały przeżył! I on mnie kopie! Eee.
Może trzeba headshoty strzelać.
Hmm. Naprawdę to trzeba umieć grać? Ja myślałem, że... Czekaj, czekaj, obser... cały świat na ciebie patrzy, wszyscy na ciebie patrzą, wszystkie oczy ku tobie. A ty full auto walisz śmierci.
Full out. Jak się przeładowuje?
Nie wiem, jak się przeładowuje, to masz tak tutaj, ja mam mniej niż jeden magazynek na start. P po pyrkach go, po pyrkach, po pyrkach, dobrze, jeden mniej, jeden mniej, jeden mniej, jeden mniej, jeden mniej, o.
Ja mam...
A, biją mnie, biją mnie.
<laughs> Ej, ja wyglądam jak taki cygan. Jestem taki...
Tak przy okazji to pozdrów YouTube, nie?
Co? Ja jestem na YouTubie?
Tak, pozdrów YouTube.
No to pozdrawiam wszystkich cyganów oglądających YouTube'a.
O, wszyscy, jak jeden mąż. Jak jeden mąż.
<laughs> Jak jeden.
Jak jeden mąż. Jak jeden mąż się czołgamy jak tasiemce.
Ło! Zabity przeciwnik, dostałem hajs. Dostałem hajs.
Nice. Nice. Lecimy, dobra, jak jednego pozabijaliśmy, to teraz zabijemy wszystkich. Całą tą grupę społeczną. Oni to są...
A może wszystkich won?
No wszystkich won, dokładnie.
Bo oni służyli temowi.
Oni służą staremu systemowi teraz. A może bym kupił więcej, a nie, po co więcej amunicji jak ja...
A ciekawe, czy to jest mapa kanały, bo jak jest mapa kanały, to wtedy będzie ten.
Do kanału. Trafiony. Ale te linie dialogowe w tej grze to jest jednak złoto.
<laughs> Tutaj te cheesy one-linery walę. No to są cheesy one-linery.
No, taki piękny zoom. Teraz patrz jak gra, patrzcie jak gra prawdziwy pro player w The Last of Us.
Ej, bo mogę kupić miotacz ognia.
To kupuj!
Dobra, kupiłem.
Jak oni, jak, jak, jak to nie...
Ej, mam miotacz, mam miotacz.
Nice.
O! Chodź tu do mnie, bo ja mam miotacz. Cię obronię miotaczem.
<laughs> Obronił swoją rodzinę? Miotaczem ognia?
Tak. No, bo ja nie kupiłem haubicy tym razem, tylko miotacz. Ale mam miotacz.
Plecy, plecy!
A! A!
Czekaj, ja będę reloadowałem, miałem jeden nabój. Drugim oknem ci może wyjść. Ej, zabij go, zabij go i mnie tutaj chodź, tutaj mnie ratuj. Chodź mnie tu ratuj, chłop. A.
Ej, bo się skończyło paliwo.
Ojej. <laughs>
Paliwo się skończyło. Jak dziadowy ten miotacz, jak ten paliwo się kończy po jednej sekundzie.
No bij, bij go, bij go, czemu moja postać nie umie go bić? Ona nie jest niezależna, ona nie umie w to grać. Kupię karabin snajperski w takim, albo nie, kupię, ale ulepszę mój karabinek śmieszny, może lepiej mi, może lepiej na tym wyjdę.
Dobra, zmieniam profesję na zwiadowcę. Albo nie, na wsparcie.
Ja mam karabinek ulepszony, nie? I mam więcej na magazynka niż naboi.
<laughs>
Nawet nie, zapa- nawet nie zapakowali mi jednego magazynka na tą walkę. Tylko ten.
Ej, bo zobacz, teraz możemy comebacka zrobić.
Dobra, comeback is real.
Ej, ja raz zrobiłem <laughs> comebacka w, w tym, w e, Mobile Legends. <laughs> Ty grałeś w Mobile Legends.
Dobra, zabiłem kogoś. Zabiłem kogoś w The Last of Us!
O! O!
A, i, i, a drugi, ale jego kolega mnie zabił, kolejny.
A mnie też. Bo ten Need for Speed.
No razem byliśmy.
Dobra, to ja teraz kupuję karabin. A nie, nie mogę, sorry.
Ra jesteśmy w tym razem, wiesz o co chodzi. Jesteśmy w tej, w tej, tej, w tej karuzeli śmiechu razem.
<laughs>
The Last of Us to karul.
A bo to są fale! Tryb obserwatora.
O, już się nie zrespimy, ojoj. Czy ty się zrespiłeś?
Nie.
Ej, przecież tu kampić trzeba w tym trybie.
Ej, no właśnie, może trzeba kampić, bo to tak to się nie docelować. Wiesz, że Days Gone jest lepsze od The Last of Us?
Chyba ci coś w życiu posrało.
<laughs>
Oni mu dym rzucili na ryj. Zobacz, jak on już dostaje.
Dobra, YouTube Music. No znowu jakiś ten, porzucony łupieżca, jakiś osiągnięcie. O, biblioteka na YouTube Music, albumy.
No bo mapy grasz.
Zezwól.
Nie, nie zezwalaj.
Zezwól. Pliki na urządzeniu, download.
O, dostałem chyba sześciu nowych tych. Ocalon, a, a nie jednego dostałem tylko, ale mam dzienne zasoby więcej.
O, patrz, mam ten, on, mam to na telefon.
Propagandę masz.
Ja mam to, bo to z YouTube Music można to odtworzyć, jak masz zapisane. No. A właśnie, bo ja miałem pobrany, ja kiedyś, jak jest muzyka play, to ja tam miałem jedną płytę kupioną <laughs> kiedyś.
Aaaa!
Ej, no właśnie, ja tą, ja tą płytę tam miałem kupić.
Ej, ja...
Oddawajcie moją płytę, ja ją kupiłem za trzydzieści złotych, legalnie.
Patrzcie, jak nie spiracił płyty kozak.
No kupiłem legalnie płytę, trzydzieści złotych kosztowała. Legalnie wszystko. Dobra, bierzemy kopalnię węgla na Śląsku.
<laughs> Dobra, zagrajmy Śląsk.
Yy... Go.
Dobra, to jest mój mecz, to jest mój mecz, wiesz co chodzi. Ja teraz się odpalam normalnie.
Ej, dobra. Łatwiutko. Gdzie jest ta płyta? Oddawaj moją płytę. Płyta była co prawda słaba, natomiast ja ją kupiłem za pra prawdziwe pieniądze.
Panie, to się kameruje.
Ciężko za... Ciężko zarobione były. Nie, bo ja kiedyś kupiłem kartę do tego, do Google Playa, żeby kupić sobie kryształki. <laughs> I potem mi zostało. Ja kupiłem kartę do Play, Google Playa za pięćdziesiąt złotych. I kryształki sobie kupowałem za cztery złote. O Boże, to jest
A do jakiej gry kryształki były grane? Ale teraz się nie czołgasz jak upośleć.
tylko Clash Royale.
Przynajmniej.
Zbiorę wszystko.
A my to od razu Polacy, cebulacy, wszyscy rzucamy się na te, na zasob, na skrzynkę z zasobami, wiesz. Jak to w Polsce.
Ej, zobacz, to jest teraz jesteśmy na Śląsku.
<laughs> No przecież to jest Śląsk, co wy, co ty chcesz od Śląska? Ale co ty chcesz od Ślązaków? Przecież oni robią bardzo ważną robotę, kopią wung- polski węgiel.
On ma siarkę.
No i dobrze, niech ma siarkę.
Ale zobacz, ten, ta gra w ogóle. Ta gra propaguje.
Propan butan.
O, no.
No dobry jest, ty. Idź ode mnie, Żyzie, idź. Ja tutaj sobie posiedzę za tym. Zabij go, zabij go, mogłeś go zabić.
Czekaj, muszę sensitivity zmniejszyć, znaczy zwiększyć. To jakieś zepsute, ale... No, teraz to B, teraz to siadają heady.
Ta gra jest zepsuta.
Zobaczysz, że teraz heady siadają.
Teraz to spinbota odpaliłeś. Chodzimy po polskim wunglu.
Teraz zobaczysz, że heady siadają autentycznie.
Tak było, nie zmyślasz?
Hop, pobiegajmy z pistoletami jak tasiemce.
Mamy. Ej, a wiesz kto jest, y, wiesz kto jest ym, ekspertem od termometrów?
<laughs> No, matka to ci go w dupę wsadza.
No. Wszystko bierzemy. Jak jeden mąż.
Robimy mołotowy, robimy mołotowy i ich rzucamy mołotowami.
A ja nie wiem jak.
Palić ich trzeba, palić ich trzeba.
Dobra, zepsuta ta gra jest.
Łatwo, jak w Niemczech, jak w Niemczech, jak w Niemczech ich trzeba, jak w Niemczech. Easy, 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 easy. Clutch or kick teraz. To jest, to jest clutch, to jest, to jest mój clutch. A nie, H P nie miałem i apteczki nie miałem zrobionej. <laughs> Ale jednego zabiłem! Jednego powaliłem! A on się czołga jak to się mnie trzy go uratowali. Koledzy po niego przyszli, to weź.
Czołga się jak ta się.
Dobra, ja ulepszę mój pistolecik. To teraz oni już nie mają szans, nie?
Pozostałe wsparcie osiem.
Oni mają nadal dwadzieścia. Tak jakbyśmy ani jednego nie zarąbali. Typa.
No bo żadnego jeszcze nie zabij.
Mm, mów za siebie.
A właśnie, no, a albo to są fale przecież odrodzenia, to jest te odrodzenie.
Nie, oni się jeden wskrzesił, kolegę.
Eee, o, dziewiętnaście, jest, sukces.
Postęp!
<laughs> Stąd.
No rzucaj tą bombę! Tasiemcu, rzucaj tą bombę.
Ej, ja mam ten, ja mam pałę taką, znaczy taką tą, jak to się nazywa, taką dechę.
Takiego kija.
No. Ja z tego, z tej dechy będę wszystkich zabijał.
D, D H only challenge. Ej, oni się, oni się ten, wszyscy wychilowali. Oni to są frajerzy i się dają. A ten we mnie wbił ten, dechą mnie zabił typ. Twój, ukradł ci pomysł na życie. Szybko, zaraz wykituję. Oni do mnie strzelają, jak ja się czołgam. Zabił mnie. Bo powiem mamie.
Następna fala pojawi się za jeden.
Już się pojawiliśmy.
Oh yeah.
Chodź.
<laughs> Jak jeden moment.
Chodź. Mam podwójnie ulepszony pistolecik za mną! Ku zwycięstwu.
A, za tobą, dobra. Ej, dawaj kampimy.
Chodź tu do mnie. Chodź tu kampimy.
Ciągle te same mode, które służyły staremu systemowi.
Ho, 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 podchodzi nas od boku, od boku nas! Zabij go, zabij go! Co ty zrobiłeś?
Nie wiem, ja strzelałem w jednego, ten we mnie obszedł w ogóle.
Byłoby tak pięknie! Oni go kopią, kopią leżącego.
Powiem ci, przeterminowane tiktaki są dobre.
Ej, no nie, no już koniec jest gry. Ta gra jakaś taka niesatysfakcjonująca. Ej, dawaj zagrajmy Znajdź i zniszcz.
W co?
No w ten. Jak to się nazywało?
Nowoczesną wojnę?
No.
Dobra, to byłoby na tyle. Ta gra to jest jednak... Yy, jaka jest twoja recenzja tej gry? Trybu multiplayer?
No jeśli chodzi o multi, no to na razie nawet nie poznałem, jaka to jest fabuła, że, że ja się z nimi biję, no ale...
Czyli mocne zero na dziesięć, tak?
Powiedzmy to tak.
Wyjdź z tego, nie szukamy tego. A więc tak, recenzja y, trybu multiplayer w grze The Last of Us Remaster to...
Dobra.